Pijana babka. Tutaj tak naprawdę chować się nie można. Ja nie wiem, czy on tu jest. Nie dość, że to głupia baba. To jeszcze ten obsrany pająk. Tutaj się można tylko chować w takich miejscach. Ale generalnie tu nic nie ma. Generalnie tu nic nie ma, kurde. Jak słychać coś takiego, to znaczy, że on, ten pająk tu idzie. Ja się sram tego pająka strasznie. O nie. Mm-mm. Ja nie chcę, dzięki. Kurde, on tu, tu jest właśnie potrzebne to coś. Bo mi już słabo jest jakby. On tu idzie. Uf, obrzydliwe to jest. Ja pierd... Tu już nic nie ma. Przysięgam, jak pójdę na dół. Co to było? Młotek, baby, młotek. O, tu jest jeszcze to. Błagam, żeby tutaj coś... Kurde, nie... Kurde, problem jest taki, że ja nie wiem, jak wrócić teraz. Bo tu jest to i tu jest to. <clears throat> Wiecie co? Rzucę młotek tam. Bo młotka tutaj potrzebować nie będziemy. Ale zobaczę sobie też, czy nie ma tutaj jakichś przydatnych rzeczy, nie? Fuck. Tu jestem bezpieczna. Tu nic nie ma. O, tu jest. Tu jest yy, Playhouse Key. Zastanawiam się, czy iść, yy, wyrzucić. O, tutaj mogę jeszcze przejść. Zobaczymy jeszcze tutaj. Tu nic nie ma. Mam nadzieję, że już tutaj nie będzie żadnych rzeczy, ponieważ ja się boję chodzić i nie mogę chodzić. Yy, nie, nie, nie chcę. <clears throat> To jest ten pająk. Dobra, w którą stronę pójdzie? I teraz... Nie, debilu. Wiem, że tam jest... Tam będzie jeszcze jedna rzecz, która będzie mi potrzebna. Tam będzie na sto procent coś. Tylko zapomniałam, gdzie to jest, nie żeby coś. Czy ona tu jest?
O kur... Okej. O, tu jest ta winda. Ja pierdolę. W windzie jestem bezpieczna. Tylko muszę kucać. Szybko. Szybko. Jeden, tak? Jeden. Tylko żebym teraz nie otworzyła złych drzwi, bo umrę. Nagrałem to już dwadzieścia minut. Wow. Jeden, tak? To będę potrzebować do auta? Chyba tak. Jak coś, to w dwójce nic nie ma, nie? O kur... Nie mogę iść tam. Szybko. Pajączylla. Wow, jestem z siebie dumna, nie? Jakby... <laughs> Tylko teraz jest, teraz wchodzi już Granny w problem. Kurde, no... Wiecie co? Rzucę to tutaj. Granny tam przyjdzie. Yy, ja pół... Kurde, zapomniałam. Yy, chciałam... Można, można. Rzucę sobie też... Dobra, trudno, rzucę też to. Mam nadzieję, że ona tutaj nie będzie teraz i mnie nie trzaśnie, bo bym się zdenerwowało i to mocno. Jak się nie uda, to trudno. No idź stąd, chcę iść tam! Ja pier... Mogę iść czy nie? Czy mnie jakoś dziwnie laguje? Kurde, no nie pójdę, bo mnie zagruje, no! Muszę czekać aż, aż teraz, aż odejdzie. No nie! No oczywiście, że ona pójdzie w tą stronę, w którą ja chcę iść. Oczywiste to jest po prostu, nie? Granny już pewnie stąd sobie idzie. Ona mnie przeraża. Ym... Nie no, chyba sobie cię po, popier... Ja pierdzielę. Sorry, ale spanikowałam po prostu jakby... Zostawiła pułapkę.
Zaraz wychodzę. Wypierdolaj stąd. Tego nie potrzebuję, bo to jest tam na dole. Tamten, tamtędy też można uciec. Chociaż nie wiem, którędy uciec teraz. Ja mam chyba wszystkie rzeczy, żeby uciec już tamtędy. Wiecie? Przynajmniej mi się wydaje. Nie wiem, czy Rastiki tam nie jest potrzebny. Tylko nie, bo Rastiki jest tam, a ja nie mam tego. Kurde, to jednak nieważne. To ja idę jednak na górę. <laughs> Idę na górę y, rozwalić tam... Nie, nie, dzięki, nie, nie, nie. Błagam, żeby poszło na dół, błagam, żeby poszło na dół. To jest... Wow, myślałem, że się wywali. Gdzie poszła? Ona mnie tutaj nie powinna zauważyć. Błagam, żeby poszła na dół. Modlę się. Wiecie co, to chyba nie zadziała. Dropnę sobie młotka. Dropnę sobie młotka, co w ogóle znaczy. Dobra, idziemy na górę. Się boję jakiśkolwiek tutaj pół... Ja pier... Ona tu teraz przyjdzie. Dzięki, kochana babciu. Idę jej jeszcze raz zwalić młotek. <laughs> No chodź tam! Babo! No chodź tutaj, kobieto głupia. Szybciej, proszę. To jest powalone granie. Upsi. Upsi dupsi.
Młotka już nie będę potrzebowała, ale zrzucę sobie go na dół. Co to jest? Par- w dupę sobie to wsadźcie. Na co mi part of the shotgun, jak ja nie chcę tego robić? Wrzuciłem sobie tutaj misia, ale mam w dupie zakończenie. Tak naprawdę. Ym, potrzebuję to, co przecina to coś. Chociaż tam nic raczej nie ma. Kurde, ja potrzebuję karki. Gdzie są karki? <laughs> Ona tu idzie. Nie wiem, poczekajcie. Musi być. sto procent coś to musi być jeszcze u tego pająka. To jest niemożliwe, że... Albo jestem głupia, albo ja czegoś nie... Nie znalazłam ewidentnie. Bo no oczywiście debil. O kur... Podobno ten trik działa, wiecie? I ona mnie nie powinna teraz znaleźć. Ale ona szybko zeszła stamtąd. Jakby... Ale głupie. Tu jest gdzieś skrzypiąca podłoga. Kur... O, karki. Nie! No, ku... ja wiem, że jakbym poszła do... do tego, tam gdzie się chowa, do tej szafy, to ja wiem, że ona by mnie, wiecie, no dorwała, bo nie, nie zdążyłabym zamknąć tej szafy. Dobra, mamy karki, jestem debilem. Jakbym mogłam to pójść od razu. Ja myślałam, że tam nic nie ma, przysięgam. Ja pierdzielę. Chora gra, chora gra. Dobra, mamy karki. Gdzie ona się respi? Kurde, respi się tam. Mamy dużo rzeczy chyba w, tam na dole, nie? Żeby nie robić żadnego hałasu, błagam. Web! Wow, ej, weapon key. Weapon key. Podobno jak się rzuci tutaj, to nie, nie zrobi dźwięku. O kurde, to działa. Dobra, zrobimy sobie najwięcej rzeczy, ile możemy teraz. Ej, może się uda uciec w tym odcinku bez kitu. Drugi raz przeszłam Granny w życiu, to jakby... Czy jeszcze nie przeszłam? Sparking plug, nie? To będzie potrzebne.
Nie. Dobra, już myślałam, że zgubiłam. Weapon key weźmiemy sobie też, bo się przyda. Co jeszcze? Baterię. Dobra, to jest... Gdzie jest bateria? Bateria nie jest tutaj czasem. Tego nie potrzebuję. Wiecie co? Wezmę sobie te weapon key. Właśnie tutaj jest chyba bateria. Tak, mamy baterię tutaj. Tylko potrzebuję jeszcze padlock key, nie? Więc jeszcze aż tak dobrze to nie jest. Bo ja już się jaram, że zaraz przejdę granie, ale potrzebuję padlock key. Potrzebuję padlock key. Nie wiem. Chodź. O kurde, dobra. Ja wiem, gdzie może być padlock key, chociaż módlmy się, żeby tam był. Uff, dobra, teraz przysięgam, jak w nią nie strzelę i nie trafię, nie gram w tą grę. Bo ja się tak sram teraz, że to jest hit. Dobra. Shoot. Jest. Podnieś to! Granny is gone for about one minute. Dobra, idziemy. Um, pijana babka. <laughs> Dobra, idziemy zestrzelić teraz to coś. Tam jest śrubokręt i... Dobrze, super. To będzie jeszcze nam potrzebne. Yy, to będzie jeszcze potrzebne na dole tam. Więc od razu sobie to tam przerzucę, żeby nie tracić czasu, póki ona jest nieżywa. Tak? Drop. Ym, biorę śrubokręt, idę. Błagam, powiedzcie, że to się tam nie zloguje czy coś. Bo słychać i nie jest najlepiej. Nie, to jest part of shotgun. Idę tam. Baterię wezmę jeszcze, baterię jeszcze wezmę. Safe key, błagam. Błagam. Padlock key. Padlock key. Tylko boję się, że ona się teraz tutaj kuźwa zrespi, nie? Nie będzie za ciekawie. Kurwa mać. Nie potrzebuję tego! W aucie jest chyba już tu wszystko. Potrzebuję tylko padlock key. Padlock key to jest jedyna rzecz, jaką teraz potrzebuję. Padlock key, błagam, po prostu to jest... Upsi. Ono tu przyjdzie, idzie tutaj. Nie wiem, ja już nie wiem, gdzie ja mam uciekać. To jest jakby... Ja już... Ja już nie wiem, co ja mam robić w tej grze. Padlock key. Jedyna rzecz, którą potrzebuję.